Krzyż katolicki wiszący na sali obrad Sejmu nie od dziś wzbudza kontrowersje. Dyskusja stara jak stary sam spór światopoglądowy o rozdział państwa od Kościoła. Dziś kolejna odsłona sporu, a w roli głównej przewodniczący SLD Grzegorz Napieralski, który w radiu RMF FM powiedział, że krzyż powinien z sali sejmowej zniknąć.
Moje stanowisko jest takie, że pan Napieralski najwyraźniej traci kontakt z rzeczywistością, zdradza pewne cechy, objawy szaleństwa. Rozpoczynanie wojny z krzyżem, z krzyżami, no to już nawet w Polsce Ludowej w ostatnim okresie komuniści machnęli ręką i akceptowali krzyże.
Sam Grzegorz Napieralski nie był dziś chętny, by temat rozwinąć, choć stanowisko lewicy w tej sprawie znane jest nie od dziś. Panie przewodniczący, mogę jedno pytanie?
Idziemy do emerytów i rencistów, naprawdę.
Nasz pogląd jest stale niezmienny. Krzyż nie powinien wisieć w żadnych miejscach publicznych. To jest sprzeczne z Konstytucją Rzeczypospolitej, a więc postulat, aby go zdjąć, jest jak najbardziej słuszny.
A politycy PiS wydają się zaniepokojeni wypowiedziami Grzegorza Napieralskiego.
Młody, gwałtowny, może agresywny przywódca tak się mocno podjarał chyba w tej Hiszpanii rozmowami czy atmosferą Zapatero, że chce to szybko na grunt w Polsce wprowadzać. Żal, ubolewanie, zasmucenie, że w ogóle były ministrant tak bardzo się kwapi, żeby krzyż z sali sejmowej, w której był swego czasu Ojciec Święty, zdjąć.